Kochani, otwieramy nasze Biblię na stronie 236, czytamy Księgę Powtórzonego Prawa, rozdział 16. Przestrzegaj miesiąca Abib i obchodź Paschę dla Pana, swego Boga, ponieważ w miesiącu Abib Pan Twój Bóg wyprowadził Cię w nocy z Egiptu. Złożysz Panu swemu Bogu ofiarę paschalną z owiec i wołów w miejscu, które Pan wybierze na mieszkanie dla swojego imienia. Nie będziesz jadł wraz z nią chleba kwaszonego, przez siedem dni będziesz jadł z nią prześniki, chleb utrapienia, gdyż pośpiechu wyszedłeś z ziemi Egiptu, abyś pamiętał dzień swego wyjścia z ziemi Egiptu, po wszystkie dni swego życia. Nie zobaczy się u ciebie kwasu we wszystkich twoich garnkach przez siedem dni. Z mięsa, które włożyłeś złożyłeś pierwszego dnia wieczorem, nie zostawisz nic przez noc do rana. Nie będziesz mógł składać ofiary paschalnej w żadnej twojej miejscowości, którą daje ci Pan, Twój Bóg, lecz w miejscu, które Pan, Twój Bóg wybierze na mieszkanie dla swego imienia. Tam będziesz składał ofiarę paschalną wieczorem o zachodzie słońca, w porze swego wyjścia z Egiptu. Upieczesz ją i spożyjesz w miejscu, które Pan, Twój Bóg wybierze. Potem rano zawrócisz i pójdziesz do swoich namiotów. Przez sześć dni będziesz jadł prześniki, a siódmego dnia będzie uroczyste święto dla Pana, Twego Boga. Nie będziesz wtedy wykonywał żadnej pracy. Odliczysz sobie siedem tygodni. Zaczniesz liczyć te siedem tygodni od zapuszczenia sierpa w zboże. Potem będziesz obchodził święto tygodni dla Pana, swego Boga, z dobrowolną ofiarą Twojej ręki, którą dasz stosownie do tego, jak Cię błogosławił Pan Twój Bóg. A w miejscu, które Pan Twój Bóg wybierze na mieszkanie dla swego imienia, będziesz się radował przed Panem swoim Bogiem. Ty, Twój Syn, Twoja córka, Twój sługa i Twoja służąca, lewita, który jest w Twoich bramach, przybysz sierota i wdowa, które będą wśród was, i będziesz pamiętał, że byłeś niewolnikiem w Egipcie, dlatego pilnuj wypełnienia tych nakazów. Będziesz obchodził święto namiotów przez siedem dni, gdy zbierzesz plony swego klepiska i tłoczni. I będziesz się radował podczas tego święta. Ty, twój syn i twoja córka, twój sługa i twoja służąca, Lewita, który jest w twoich bramach, przybysz, sierota i wdowa, którzy będą w obrębie twoich bram. Przez siedem dni będziesz obchodził uroczyste święto dla pana, swego Boga, w miejscu, które pan wybierze, gdyż pan, twój Bóg, będzie cię błogosławił we wszystkich twoich zbiorach i w każdej pracy twoich rąk, i będziesz pełny radości. Trzy razy w roku wszyscy Twoi mężczyźni pokażą się przed Panem, Twoim Bogiem, w miejscu, które On wybierze, na święto prześników, na święto tygodni i na święto namiotów, a nikt nie pokaże się przed Panem z pustymi rękami. Każdy przyjdzie z darem ze swojej ręki, według błogosławieństwa Pana, Twojego Boga, które On Ci daje. Ustanowisz sobie sędziów i urzędników we wszystkich swoich miastach, które Pan Twój Bóg daje Ci dla wszystkich Waszych pokoleń, aby sądzili lud sprawiedliwym sądem. Nie będziesz naginał sądu, nie będziesz miał względu na osobę, nie będziesz brał daru, gdyż dar zaślepia oczy mądrych i wypacza słowa sprawiedliwych. Podążaj całkowicie za sprawiedliwością, abyś żył i posiadł ziemię, którą daje Ci Pan Twój Bóg. Nie posadzisz sobie gaju z żadnego drzewa dookoła ołtarza Pana, swego Boga, jaki sobie zbudujesz. Nie postawisz sobie posągu, gdyż Pan, Twój Bóg, nienawidzi tego.